Dzień dobry. I co? Michał się rozleciał. Tak. Pewnie w wejściu na wieżę to sobie można pomarzyć, nie?
No, jak się dostaniesz na chór.
<laughs> Jak się dostaje na chóry.
Masz. Wejście.
Jest wejście. No tam. Co, nawet mury oporowe nie pomogły, nie? Co, pożar był? Czy co? No to na tej tablicy przeczytać. Czemu to uległo zniszczeniu? Weź, ty znasz jakieś tajemne przejście. Na pewno da się inaczej wejść.
Jest koncepcja ma.
Aha.
No, ale drzewo takie.
Miejsce spotkań. <laughs> Jest wejście. Mówię ci, że się da wejść. Wszędzie da się wejść. Podsadź mnie do góry. A oczywiście doświetlacz został. Doświetlacz został. Tam jest wejście.
Co?
Muchy. A to nie było przejścia do kościoła?
No właśnie.
Dziwne, nie?
Jakieś wejście musi być. No dalej.
Może pod tym się wchodziło do kościoła od razu. Kurde, ale wybrali kamienia. A bo to tylko spod tego. To się nic nie stanie. Dobra. Co to były te? Jakieś pomniki? Były groby z tych kwadratów, czy co to było?
Nie.
Chyba nie.
Wtedy się chodziło.
Którędy? Gdzie? Bokiem?
Boczne wejście.
A gdzie masz boczne? Tak o. Z boku? No jest wejście, ewidentnie. Ewidentnie są wejścia.
Ale co to jak to? Co to za wejście boczne?
No jedno tu, a drugie tutaj pewnie rozwaliło się ściana. Pewnie było, wiesz, do... Tak jak tam, z tamtej strony, tylko że takie duże.
Pierwszy słyszę.
Tak bym stawiał na to. Co? Zawali nam się na łeb? Chyba nie. O. Nie ma szans. Nie można było trochę tego wygolić? No trudno. Nic się nie da zrobić. Odgadnąć, nie? Co gdzie było.
Nic, nawet czy ołtarz był jakiś.
No nie w jaki sposób był. No chóry mogły być, bo jest to ślad dziury po belkach, nie?
Tak. I to wysokie chóry.
O. Chociaż też wygląda na wejście. To ten mur tak jakby się zwężał, chociaż może mi się wydaje. A natura odbiera co jej. <laughs> Kamienie leżą obok.
Wygląda.
Degradacja szybko postępuje.